Dzisiaj chciałbym pokazać, jak podłączyć sterowanie z kierownicy w Peugeotie trzysta siedem. Jak bardzo prosto i intuicyjny jest to montaż. Interfejs przez, y, dedykowany przez producenta do tego właśnie samochodu. Na przykładzie radia Sony będziemy to robić. Wystarczy wpiąć kostki I S O w obieg, złącze I S O z jednej, z drugiej strony, przeciągnąć, przeciągnąć sobie kabel tutaj pod kierownicą do pilota. Niestety ówcześnie trzeba rozebrać obudowę kierownicy. Trzyma się na dwóch śrubach typu Torx spod spodu. Pilot bardzo łatwo się ściąga, wystarczy go, z tyłu jest taki zaczep, zwolnić, wyciągnąć. Pilota, jak widzicie Państwo, mamy już w ręce. Tak to wygląda. Przeciągnięty kabelek, brakuje mi rę-, ręki. Przeciągnięty kabelek wtykamy w złącze, które jest dostarczone do pilota. Przepraszam że ja-, za jakość obrazu, ale brakuje mi trzeciej ręki. W ten sposób już go mamy podłączonego. I proszę, sprawdzamy, czy działa. I wsadzamy na swoje miejsce, tam gdzie być powinno. Ja sobie przyciszę. W momencie, kiedy wsadzimy, poskładamy plastiki. Aha, no zapomniałem, jeszcze interfejs podłączamy do złącza. Mm, tutaj przy radiu, gdzież to radio jest? O, tutaj do złącza sterowania i radio nam już działa. Składamy. Cały montaż mi wprawionemu instalatorowi zajął dziesięć minut, więc myślę, że nawet osobom niewprawionym nie powinno to zająć więcej niż dwadzieścia minut, zachowując szczególną, szczególną ostrożność, a nie można się tutaj tak naprawdę nigdzie pomylić.